To była niezła akcja. Ale musisz się wiele nauczyć.
Cholera!
Trzymaj się mnie, a pokażę ci parę sztuczek.
Bez obrazy, ale my się nie znamy.
Dla moich przyjaciół jestem Sully.
Nathan Drake.
Panie Sullivan i panie Drake.
A co jest takiego wyjątkowego w tym pierścieniu?
Należy do mojej rodziny.
Wyryte motto Sir Francisa Drake'a.
Wielkość od skromnych początków.
Dobra, a tak w ogóle czego szukacie?
E, Takie małe badania historyczne.
Chyba nie wierzycie w te wszystkie nadprzyrodzone bzdury.
Kochasz to dokładnie tak samo jak ja.
Nie.
Nate, oni naprawdę idą na ostro.
No i co?
Pójdzie za tobą na koniec świata, Nate.
No i co teraz?
Skaczemy?
Ale nie proś go o to.
Skaczemy?
O kurde!
Ciebie to podnieca, prawda? Oszukasz śmierć.
Ale to się nie skończy dobrze. Tylko tak! Właśnie tak!
Tak mi przykro. Sali!
Nie decydujemy o tym, gdzie i kiedy się rodzimy.
Próbowałem.
Wielkość człowieka kryje się w tym, jak postępuje.
Jesteś oszustem. Czego chcesz ode mnie?
Widzę przed nami świetlaną przyszłość. Świetlaną.
This is for the players.